Cześć, dzień dobry, witajcie. Chciałam Was zaprosić i poinformować Was o pewnym wydarzeniu, które będzie miało miejsce za tydzień w Radomiu. To będzie niedziela 26 lipca. Będzie to spotkanie dotyczące WIR-u. Część z Was na pewno to pojęcie kojarzy. Skrót od weto, inicjatywa, referendum. Rzecz dotycząca, właściwie spotkanie dotyczące demokracji bezpośredniej. Z tym terminem część z Was na pewno już się spotkała dzięki Jerzemu Ziębie, który o demokracji bezpośredniej wielokrotnie mówił w swoich materiałach. Możecie też znać to pojęcie z książki, która powstała na ten temat. Tę książkę napisał profesor Matyja. Tym razem o demokracji bezpośredniej będzie mówił znany Wam też na pewno Janusz Zagórski, pomysłodawca, dziennikarz, redaktor telewizji internetowej NTV. To właśnie pan Janusz Zagórski odwiedzi Radom 26 lipca i to właśnie on będzie tłumaczył, objaśniał, jakie są dla Polaków korzyści płynące z tego, że właśnie wprowadzimy WIR, czyli weto, inicjatywa, referendum i wszystko to, co się z tym wiąże. A co się z tym wiąże? Przede wszystkim bezpośredni wpływ narodu, wpływ Polaków na to, co się dzieje w Polsce, realny i czynny udział narodu w polityce. Jak to wygląda teraz? No, wygląda to tak, że mamy pozory demokracji, tak? Mamy demokrację parlamentarną, która daje pełnię władzy grupie posłów, grupie 460 osób, w szeregach której to grupy często są ludzie niezrównoważeni, szaleni. My nie mamy tak naprawdę jako naród praktycznie żadnego wpływu na to, na ustawy, na to, na co idą wydawane, na to, na co są wydawane nasze pieniądze. I teraz tak, demokracja bezpośrednia daje nam właśnie takie prawo. My sobie tego prawa sami nie przyznajemy, dlatego że nasza konstytucja zapewnia nam taki właśnie bezpośrednie sprawowanie władzy. Mówi o tym artykuł 4. W punkcie pierwszym czytamy, że władza zwierzchnia w Rzeczypospolitej Polskiej należy do narodu. W punkcie drugim czytamy, że naród sprawuje władzę zwierzchnią poprzez swoich przedstawicieli albo przez siebie samych bezpośrednio. I właśnie to słowo bezpośrednio jest kluczem do zrozumienia, czym jest demokracja bezpośrednia. Chodzi na przykład o to, że jeżeli w Sejmie jest procedowana jakaś ważna ustawa, my w tym momencie nie mamy żadnego wpływu na to, czy ta ustawa wejdzie w życie, czy nie. Natomiast demokracja bezpośrednia daje nam możliwość głosowania, daje nam możliwość udziału w referendach i za pomocą takiego głosowania decydujemy, czy chcemy, aby dana ustawa weszła albo nie weszła, tak, żeby ona zaistniała w naszej rzeczywistości, albo wręcz przeciwnie. Teraz takiej możliwości nie mamy. Mamy co prawda demokrację taką bardzo wybiórczą, bardzo cząstkową. Polega to na tym, że raz na 4 lub 5 lat możemy wziąć udział w wyborach parlamentarnych lub prezydenckim i na tym się nasza władza kończy. Często niestety musimy wybierać między większym albo mniejszym złem. A mamy jako naród, co nam gwarantuje zresztą konstytucja, możliwość udziału w polityce. Dlatego właśnie bardzo mi zależało, żeby pana Janusza Zagórskiego zaprosić do Radomia. On teraz jeździ z cyklem spotkań po całej Polsce i tłumaczy, czym jest ta możliwość. Tłumaczy wszystkim, słuchajcie, bez względu na to, jakie macie polityczne sympatie, na kogo głosowaliście, czy jesteście bardziej po prawej czy po lewej stronie, czy też może w ogóle nie głosowaliście. Tak naprawdę nie ma to w tym momencie znaczenia, dlatego że jesteśmy w tak dosyć, właściwie jesteśmy w bardzo krytycznym momencie dla nas, dla naszego narodu. Jest chaos, jest coraz większa dyktatura, łamane są nasze prawa, są wprowadzane chore antypolskie ustawy. I jeżeli my z tym nic nie zrobimy, to naprawdę nie ma co wierzyć, że dana jedna czy druga partia coś z tym zrobi, ponieważ ta demokracja, która jest teraz, demokracja parlamentarna, ona tak naprawdę sprzyja tym, którzy są w partii, tym, którzy są w Sejmie, bo to właśnie oni decydują za nas wszystkich. I czas jest po prostu zmienić to, wziąć tę sprawę w swoje ręce. Słuchajcie, kto może na takie spotkanie przyjść? Każdy, tak jak już mówiłam, bez względu na to, na kogo głosowaliście, jakie macie poglądy, w co wierzycie, w co nie wierzycie. To jest spotkanie dla nas wszystkich. To jest spotkanie, które ma pokazać, po pierwsze, ma nas ze sobą poznać, ma też pokazać tym wszystkim przemiłym panom i paniom, którzy o nas decydują, że będziemy się jednoczyć, że ta ich sztucznie wywołana wojna, czyli to podzielenie nas totalnie jako narodu, że się po prostu nie udało. I zachęcam Was do tego, żebyście nie brali w tym udziału, żebyśmy nie brali udziału w wojnie polsko-polskiej, która jest wywołana specjalnie po to, żebyśmy nie byli silni jako jednostki, żeby można było nami manipulować, żeby można było na nas żerować, żebyśmy byli narodem głupim, którym się da dobrze rządzić. Więc ten cykl spotkań jest niesamowicie ważny, bo to jest początek czegoś, co może przynieść nam realne zmiany, co może być szansą dla nas wszystkich. Słuchajcie, można powiedzieć, że właściwie wszyscy chyba widzą, że od jakiegoś czasu tworzy się w Polsce mnóstwo różnych ruchów oddolnych, mnóstwo inicjatyw. Ja od jakiegoś czasu wspieram niektóre inicjatywy, które uważam za słuszne. Wspieram finansowo, ale też i w innej postaci. Uważam, że tę inicjatywę też należy wesprzeć. Może nie jest to idealne rozwiązanie, może demokracja bezpośrednia nie jest jedyną dobrą i słuszną drogą dla nas wszystkich, ale wydaje mi się, że jest jakimś początkiem, jest czymś, co może, kiedy wszyscy będziemy chcieli takich rzeczywiście zmian, może spowodować, że staniemy jako społeczeństwo na nogi. Tak jak w czasach PRL-u, kiedy tworzyły się niezależne związki zawodowe, kiedy ludzie się zbierali ze sobą, zbierali, żeby pokazać władzy opór, żeby pokazać, że nie życzą sobie zuchwalstwa, nie życzą sobie łamania praw. Tak i teraz mamy podobne czasy i teraz też musimy się jednoczyć. Musimy pokazać przede wszystkim, że jesteśmy razem, mimo tego, że tak bardzo się różnimy, mimo tego, że te podziały są tak widoczne, że jesteśmy tak bardzo spolaryzowani. Oczywiście jesteśmy wszyscy karmieni tematami zastępczymi, które są na pewno w jakimś stopniu ważne, ale nie powinny przesłaniać chociażby kampanii prezydenckiej. Miało to miejsce w ostatnim czasie, tak? Kiedy sprawa LGBT właściwie podzieliła cały naród, spowodowała, że kłócimy się między sobą, że się żremy, że tracimy często przyjaźnie, które trwają wiele lat, kłócimy się także w swoich rodzinach. Na tym właśnie władzy zależy, dlatego że elity finansowe, właściciele korporacji mają z tego po prostu zyski, czerpią z nas zyski. Poza tym, co się teraz dzieje, czyli tą całą wojną psychologiczną i epidemią, pseudoepidemią, która ma miejsce, słuchajcie, do antypolskich ustaw. Mamy tematy zastępcze, które nam przesłaniają bardzo ważne rzeczy. Część ludzi wie, co jest tak naprawdę ważne, co się dzieje, jak wygląda sprawa ze złożami, że mamy niesamowicie ważne rzeczy do rozwiązania, jak chociażby ustawa 447, czyli sprawa roszczeń żydowskich. Część z nas oczywiście o tym wszystkim wie, dlatego że słucha niezależnych mediów, ma te informacje z niezależnych źródeł. Część ludzi nie ma na ten temat zielonego pojęcia. Są to często emeryci, którzy są skazani na czerpanie informacji z mediów publicznych, z TVP czy z TVN-u. Takich ludzi musimy informować o tym, co się tak naprawdę dzieje. To teraz my musimy my musimy nieść tak naprawdę na plecach ciężar tego, żeby przekazywać reszcie to, co rząd z nami wyprawia. Podsumowując, słuchajcie, przyjdźcie na to spotkanie, bez względu na to, tak jak mówię, jakie macie poglądy polityczne. Część z Was nie głosowała, bo stwierdziła, że nie będzie w tym całym cyrku i też w niekonstytucyjnych wyborach brać udział. Pokażmy, że mogą nas łączyć troska o naszą przyszłość, o nasze finanse, o nasze emerytury, tak, o nasze firmy, a nie dzielić to, że jeden sypia z tym, drugi woli z tym, jeden woli jednopłciowe związki, drugi nie, jeden wierzy w Jezusa, drugi chce być w jakiejś wspólnocie słowiańskiej, trzeci chce, nie wiem, swoją drogę duchową upatruje na przykład w filozofii wschodu. Dla nas wszystkich jest miejsce tak naprawdę w Polsce. I właśnie to teraz musimy władzy pokazać, że nie udało im się totalne skłócenie nas, mimo tej sztucznie wywołanej wojny polsko-polskiej. Mam nadzieję, że Was zachęciłam w tych kilku zdaniach do tego, żebyście na to, ale też i na inne spotkania, które są organizowane w całej Polsce, czyli spotkania dotyczące demokracji bezpośredniej, wprowadzenia w Polsce WIR-u. Jest to nowe rozwiązanie systemowo-ustrojowe, w którym ja osobiście widzę jakąś szansę. Tak jak mówię, może nie jest ono idealne, ale na pewno jest jakimś krokiem w przód. Dlatego zachęcam Was bardzo do tego, żebyście na to spotkanie przyszli. Radom, 26 lipca, ścisłe centrum przy deptaku przy ulicy Żeromskiego, natomiast wejście jest od ulicy Moniuszki 23, to jest brama przy azjatyckim barze. Od godziny 16 zaczynamy, prawdopodobnie do godziny 19 to spotkanie potrwa. Będziecie oczywiście mogli zabrać czynny udział, do tego oczywiście zachęcamy, abyście też wypowiadali się o tym, co myślicie, o tym, może macie jakieś inne ciekawe pomysły na to, jak zmienić naszą sytuację. To chyba wszystko z mojej strony. Przybywajcie, zapraszam serdecznie. Do zobaczenia, hej!